Co ja was będę czarować? Są takie filmy, są takie książki, których wyczekuje się najbardziej. Są takie rzeczy, o których się marzy i śni. I dziś z taką książką przychodzę do was. No i z zamiarem przekazania wam po prostu choć odrobiny tej mojej miłości, jaką darzę serię o Cormoranie Strike'u. Ósmy tom Strike'a, czyli serii napisanej przez J K Rowling pod pseudonimem Robert Galbraith. Będę to podkreślał, ponieważ dowiedziałem się niedawno, że nie wszyscy są świadomi tego, że Robert Galbraith to jest J K Rowling, a zatem wiedzcie, że autorka Harry'ego Pottera ma na swoim koncie również genialną, moim skromnym zdaniem, serię kryminalną. Serię, która już jest wydawana dłużej niż Harry Potter w całości, a przed nami jeszcze co najmniej dwa tomy, bo na dziesięciu Rowling, e, zamierza poprzestać. Dziś premiera Naznaczonego, polska premiera ósmego tomu, mm, Strike'a, tłumaczenie Anna Gralak. I chciałbym może zacząć od tego, że radością mnie napawa myśl, że mamy kogoś takiego jak Anna Gralak, tłumaczkę, która szybko jest w stanie przetłumaczyć nam tak opasłe tomisze. Ale może zacznijmy od tekstu, który wam tak rzuciłem. Seria wydawana dłużej od Harry'ego Pottera, bo tak, zaczęło się to dwanaście lat temu, kiedy Rowling wydała Wołanie Kukułki jeszcze jako Robert Galbraith. Stworzyła fikcyjną biografię tegoż autora, y, który od początku był pseudonimem. Tyle, że na początku nikt nie wiedział, że to jest J K Rowling. Z czasem jednak to wyszło i to jest w ogóle historia, którą chciałbym wam kiedyś opowiedzieć w filmiku, bo jest to zacna historia, niemalże kryminalna. No i też skończyło się w sądzie. Dwie rzeczy. Przede wszystkim dzisiejszy materiał jest materiałem, powiedzmy to bida materiałem. Dlaczego? Bo mam tutaj wystawkę, mam tutaj książeczki, czyli w zasadzie jest bogactwo. Ale wiedzcie, że ta seria popchnęła mnie do szalonych rzeczy, do bardzo, bardzo szalonych rzeczy. Mianowicie pojechałem, e, wraz z czytaczową do Londynu, gdzie przez ponad dwa dni nagrywaliśmy, mm, materiał śladami Cormorana Strike'a. Ten materiał się tworzy, ten materiał się montuje, powolutku wszystko się tam zbiera i w grudniu, w pierwszej połowie grudnia z pewnością będziecie mogli obejrzeć ten materiał na kanale, a wierzcie mi, że będzie sporo emocji, no i sporo przede wszystkim miejsc z książek, bo o ile w przypadku Harry'ego Pottera nie mieliśmy takiej okazji, bo jednak <laughs> lwia część akcji działa się w świecie fikcyjnym, tak ta seria rozgrywa się w Londynie, naszym współczesnym, cudownym Londynie. No i jest tutaj sporo miejsc, które warto zobaczyć. Poczyniłem wam mały wstęp, dwa słowa dla ludzi, którzy jeszcze nie czytali. Cormoran Strike to prywatny detektyw, a zarazem weteran wojenny, y, który pozbawiony nogi zajął się po prostu prowadzeniem agencji detektywistycznej. Na początku nie idzie mu to za dobrze, ale kiedy przyjmuje do agencji pracownicę tymczasową Robin Ellacott, wiele się w życiu zarówno Strike'a, jak i samej agencji zmienia. I tak oto jesteśmy na etapie tomu ósmego. Po tej wielkiej bombie, którą Strike zrzucił na koniec Wartkiej Śmierci, kiedy moglibyśmy się spodziewać, że to życie prywatne Cormorana i Robin zmieni się, stanie na głowie, Co się wydarzyło? No, chciałbym wam tutaj zdradzić, bo mam wiele myśli na ten temat, ale wam tego nie zdradzę, dlatego przejdźmy do tego, co jest istotne dla kryminału. Haha, też będę taką świnią jak Rowling. Przepraszam, nie chciałem nazwać jej świnią, ale to, co zrobiła w tej książce, jest naprawdę świńskie. A zatem mamy kolejną sprawę kryminalną. A wszystko zaczyna się w momencie, gdy do agencji Strike'a i Robin przychodzi kobieta, która jest przekonana, że w skarbcu sklepu, w którym oferuje się masońskie srebra, znaleziono zwłoki jej chłopaka. Ona jest wręcz święcie przekonana, że policja zamiotła sprawę pod dywan i że policja nie do końca przyłożyła się do swojej roboty, bo to musi być jej chłopak, ponieważ ona go kocha, ponieważ urodziła mu dziecko i ponieważ bardzo wiele ryzykuje, gdyby świat się dowiedział o tym, że mia-, ma jego dziecko. I tak Robin i Strike mają potwierdzić w zasadzie to, co, to, czego ona jest pewna, że to był jej facet. Natomiast okazuje się, że tak naprawdę do profilu ofiary pasuje dużo więcej zaginionych mężczyzn. Tak, to jest jeden z najciekawszych wstępów do kryminałów, bo szukamy nie tyle zabójcy, co szukamy ofiary. Bo od tego, kto jest ofiarą, będzie zależało, kto mógł chcieć jej śmierci. No i od tego, kto jest ofiarą, będzie zależało również to, co tak naprawdę się wydarzyło w tym miejscu, na jakiej podstawie i dlaczego. A zatem będziemy towarzyszyli Strike'owi i Robin w najbardziej spektakularnej sprawie i najbardziej złożonej zdecydowanie sprawie kryminalnej, w jakiej do tej pory brali udział. Ta sprawa będzie ocierała się o masonów. Tak, masoneria to jest coś, co ja bardzo, bardzo lubię i przyznaję, miałem taką nadzieję, że tutaj sobie troszeczkę tych masonów odbiję po tym, jak no, nie do końca przekonał mnie Dan Brown w swojej powieści mm, osadzonej właśnie w tym klimacie, czyli Zaginiony Symbol. Według mnie najsłabsza powieść Dana Browna, więc cały czas czułem taki głód. Z jednej strony apetyt podsycony wówczas przez Browna w Zaginionym Symbolu, a z drugiej strony głód, żeby dowiedzieć się czegoś więcej, żeby zajrzeć za kulisy. No i też mogę powiedzieć, że dzięki J K Rowling mogłem podejść pod budynek należący do masonów i mogłem po prostu zobaczyć to gmaszysko z bliska, gmaszysko, które przedstawione jest tutaj na okładce, a o którym oczywiście Wam opowiem nieco więcej w stosownym czasie. Ale co się tyczy samego klimatu, no przyznaję, J K Rowling, czyli Robert Galbraith, przeszła samą siebie. Bo klimat tej zbrodni, liczba niewiadomych i poziom skomplikowania sprawia, że w pewnym momencie zacząłem się zastanawiać, no dobra, czy my jesteśmy w stanie to rozwikłać? Czy tym razem to nie jest sprawa, która jednak przerośnie Strike'a i Robin? Bo zauważcie, dotychczasowe tomy prezentowały nam różne sprawy. Trudniejsze, łatwiejsze, bardziej złożone, czy też technologicznie niemal niemożliwe do rozwikłania, tak jak sytuacja w Sercu jak smoła. W Wartkiej Śmierci z kolei mieliśmy rozbijanie Sekty od środka. A tutaj, tutaj mamy taką prawdziwą, krwistą sprawę kryminalną z więcej niż jedną niewiadomą, co samo w sobie już jest piękne. Ale ja wiem, kto czyta Strike'a, cholera, ja nie powinienem tego mówić, ale kto czyta Strike'a dla spraw kryminalnych? Przecież już od jakiegoś trzeciego tomu wszyscy wiemy, że chodzi tutaj tak naprawdę o Strike'a i Robin, o te relacje. W ogóle co tu się odwala w prywatnym życiu Strike'a, to jest rzecz niewyobrażalna, ale potrzebna, potrzebna do tego, żeby Robin ujrzała Strike'a takim, jakim on jest. Ale przyznaję, choć mówi się, że trzeba wypić piwo, które samemu się nawarzyło i Strike, no jednak podejmował różne kiepskie wybory, bynajmniej nietrafne wybory w poprzednich tomach. No to teraz przychodzi mu za to odpokutować. Teraz całe jego życie jest kładzione na szali tego, co zrobił lub czego nie zrobił. I powiem wam, że było mi go <laughs> naprawdę pieruńsko żal. Wiem, wiem, sam sobie winien. Ale to, co on przechodzi w tym tomie, no to jest po prostu mentalny walec, walec, walec rozjeżdżający Strike'a na placek, naleśnik. A Robin się temu przygląda, Robin wyciąga wnioski. To jest po prostu czysta poezja. A tym bardziej jest to poezją, kiedy widzimy, w jaki sposób będzie poszukiwał rozwiązań i kto mu będzie oferował pomoc w tych trudnych sytuacjach. Wreszcie doczekamy się pewnego spotkania, na które przynajmniej ja czekałem od bardzo, bardzo dawna i przebieg tego spotkania zachwycił mnie. Podobało mi się, jak Rowling psychologicznie rozegrała Strike'a, jak pięknie pokazała po prostu drogę, którą on przeszedł. Z drugiej strony Strike jest w nieciekawym położeniu przez cały ten tom, ponieważ w końcu doczekaliśmy się burzy emocji pomiędzy Strike'iem a Robin. No tutaj powiem wam, tak napiętej relacji jeszcze nie było, tak intensywnej i nie wiem, czy intensywnej pod tym kątem, pod którym chcielibyście, by była ona intensywna, natomiast podobało mi się to, że to jest pierwszy tom, w którym widać aż taką frustrację ze strony Robin i ta frustracja, też inne spojrzenie na Strike'a, zdanie sobie sprawy z tego, że on nie jest tym, za kogo go uważała dotychczas, sprawia, że choć jest to ósmy tom, to świeżość po prostu z tej książki aż bije. Wkurzycie się, tak jak ja się wkurzyłem, kiedy dochodzicie do końca, oczywiście Wartkiej Śmierci, macie już przewidywania co do tego, jak rozpocznie się Naznaczony, ale nie, bo wszystko po prostu idzie nie tak, to, to nie jest ten kierunek, którego byśmy się spodziewali i cała ta książka jest pewnego rodzaju resetem, co mnie osobiście bardzo frustruje, <laughs> wkurza niemożebnie, bo wiem, że na efekt z tego resetu będziemy musieli poczekać aż do tomu numer dziewięć i wiem, że ten cliffhanger z końca naznaczonego to jest Jeżeli myśleliście, że cliffhanger Wartkiej Śmierci był czymś, co was po prostu rozwaliło na łopatki, co sprawiło, że nie mogliście się doczekać kolejnego tomu, to wierzcie mi, że cliffhanger Naznaczonego to już jest w ogóle jakaś wyższa szkoła znęcania się nad czytelnikiem. To jest wyższa szkoła po prostu wywracania naszych biednych czytelniczych flaków do góry nogami i robienia sobie z nich naszyjników. Rowling, co ty robisz, kobieto? Co ty po prostu robisz? Ja się nie spodziewałem, słuchajcie, ja się nie spodziewałem, że autorka, która dała mi książkę mojego dzieciństwa, mojego, mojej młodości, Harry'ego Pottera i zarazem poniekąd jest to książka mojego życia, zaserwuje mi drugą serię, którą z czystym sumieniem i z powodzeniem będę mógł nazwać serią życia. Tak, Rowling zrobiła to dwa razy. Dwa razy podczas mojego życia zetknąłem się z jedną autorką, która dwoma różnymi, niezależnymi seriami skradła moje serce dokumentnie. Serio, nie było literackich bohaterów, w których ja bym bardziej uwierzył, którym bardziej bym kibicował, o których bardziej bym drżał. Nie było bohaterów książkowych, którzy staliby mi się tak bliscy jak Robin i Strike. Ja wiem, to jest dwanaście lat, dwanaście lat, odkąd ta książka trafiła w moje łapki. Przedpremierowa edycja limitowana, jeszcze egzemplarz recenzencki. dwanaście lat, a jednak ja czuję się, jakbym tę historię cały czas odkrywał na świeżo. Za każdym razem, kiedy do niej wracam przy kolejnym tomie, czuję, że jest tu wiele rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Kochani, Naznaczony to jest książka, która z jednej strony jest bardzo rowlingowa. I w ogóle Strike to jest seria, która jest bardzo rowlingowa. Jeżeli kochacie Harry'ego Pottera, jeżeli spodobał wam się styl J K Rowling, wiedzcie, że seria o Strike'u to jest ewolucja tego stylu. To jest nadal ten piękny, malowniczy, bogaty w opisy, a zarazem trafny w opisy styl. Jeżeli odbiliście się kiedyś od trafnego wyboru, co też jest jednak rzeczą powszechną, czyli pierwszej dorosłej książki J K Rowling i stwierdziliście, że nie, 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 koniec z dorosłą Rowling, bo ona za bardzo chce tam odskoczyć, odpłynąć od Harry'ego Pottera, to wierzcie, że Strike to są zupełnie inne klimaty i powiedzmy to nie ma w tych książkach takiej chęci wyżycia się postpotterowego. Z innej strony, jeżeli czytaliście Wołanie Kukułki i wydała wam się ta książka troszeczkę drętwa, troszeczkę kanciasta, no to wiedzcie, że tak, to była kanciasta książka i to była najbardziej kanciasta książka z całej serii, bo Rowling dopiero stawiała pierwsze kroki w kryminale, ale na tym etapie ja uważam, że ona nie ma absolutnie sobie nic do zarzucenia, a zarazem tworzy kryminał w bardzo klasycznym wydaniu, bez przekombinowania. Seriale będą, już się kręci Wartka Śmierć, już się nagrywa, potem przyjdzie czas na Naznaczonego, to jest fakt. Jeżeli chodzi o audiobook, bo wiem, że wiele osób będzie o ten audiobook pytało, audiobook pojawi się za czas jakiś, nie wiem, gdzieś tam się przewinęło chyba luty przyszłego roku, ale ze smutkiem stwierdzam, że nie będzie czytał go Maciej Stuhr, tylko Filip Kosior. Jednak zmierzając już powolutku do brzegu, bo mógłbym na temat Strike'a gadać i gadać. Jeżeli cenicie sobie Bardzo dobrze rozwiniętych bohaterów, bardzo złożone relacje i psychologię, która rozwija się nie na łamach kilkuset stron, a kilku tysięcy stron, bo ta relacja, psychologia, te postacie rozwijają się naprawdę od samego początku, od tego pierwszego tomu. To jest to seria, która Was zachwyci, niezależnie od tego, czy kochacie kryminały, czy nie. Bo wiedzieć musicie, że ja po Strike'a sięgałem, nie będąc w ogóle miłośnikiem kryminałów, choć to jest dużo powiedziane, ja po prostu kryminałów nie lubiłem. Czytałem jeden, drugi, trzeci, od każdego się odbijałem, nie podobało mi się to. Dopiero J K Rowling otworzyła mnie na kryminał, bo zachwyciła mnie właśnie takim wzorcem. No i dzisiaj mam już paru takich autorów i autorek, którzy po prostu zachwycają mnie swoją twórczością kryminalną. No i to też widzicie chyba po kanale, że coraz więcej tych kryminałów jest, bo coraz lepiej się czuję właśnie w tych rejonach. Natomiast J K Rowling po raz kolejny czaruje, po raz kolejny rozsiewa swoją magię. I ta magia również słowa pisanego, przepięknego języka, nie literatury pięknej, ale przepięknego, plastycznego języka. No ona ma po prostu olbrzymi, przeolbrzymi talent, dlatego ja mogę jedynie powiedzieć, jeżeli nie czytaliście w ogóle serii, czytajcie, bo się zakochacie. Jeżeli czekacie na ten ósmy tom, to wiedzcie, że on was zachwyci wątkiem kryminalnym, wkurzy, przerazi, zirytuje i rozczuli wątkiem osobistym, a właściwie wątkami osobistymi, bo będziecie naprawdę obgryzać paznokcie jak szaleni, dlatego załóżcie sobie z góry rękawiczki, żebyście tego nie robili, bo szkoda paznokci, szkoda palców. Ale na serio, według mnie może nie ma takiej dawki emocji i lęku, jaki towarzyszył mi w Wartkiej Śmierci. Bo Wartka Śmierć, umówmy się, ta scena z Robin gdzieś w późniejszych rejonach książki była przerażająca i mnie serce chciało wyskoczyć. Może nie ma takiej dawki, takiego uderzenia, może i na swój sposób powtarza się pod pewnymi względami, pod względem relacji nieco powtarza tą poprzedni, aczkolwiek uwypukla te relacje o naprawdę wybuch, o prawdziwą erupcję. To wierzcie mi, że naznaczony jest czymś, co was usatysfakcjonuje, a zarazem czymś, co was zgniecie, czymś, co sprawi, że będziecie sfrustrowani, że na tom dziewiąty trzeba czekać przynajmniej dwa lata. A wy wypatrujcie filmu z Londynu, bo to będzie petarda i jeszcze wróci do nas naznaczony i spółka, bo wiele się działo, wiele pięknych wspomnień, wiele pięknych ujęć. No i też powiedzmy to sobie szczerze, czy potrzebujecie jakiegoś większego potwierdzenia tego, jak bardzo kocham tę serię? Pojechałem do Londynu po to, by po prostu nagrać o niej film. Niczego nie żałuję i mam nadzieję, że wy również nie pożałujecie. Trzymajcie się, hej!